Witajcie, witajcie, moi kochani, po takiej troszeczkę krótszej przerwie, ale ostatnio tyle się działo i stwierdziłam, że po prostu muszę, muszę wziąć parę dni odpoczynku z nagrań, bo żeby przetworzyć wiele rzeczy yy, i wyłączyć się. Ale dzisiaj mam takie naprawdę super nagranie dla was, znaczy super nagranie, super przekazy dla was. I czego się nie spodziewałam, bardzo interesujące i to przyszło nagle. I wiecie co, ja mam takie przeczucie, że nie wiem, czy wiecie, ja mam córeczkę, która ma półtora roku teraz i bardzo często jak śpię z nią, e, dostaję różne wizje i to się dosłownie zaczęło, jak ona, ona się urodziła, miała tam parę tygodni i zaczęły się pojawiać różne obrazy, między innymi dotyczące śmierci jakichś osób, e, doktora Jaśkowskiego na przykład i wiele takich innych przekazów, więc prawdopodobnie będzie mieć dar jasnowidzenia, bo bardzo dużo rzeczy od niej odbieram. I to są przekazy, które dostałam przez parę dni temu, dosłownie od niej. Ale zanim zacznę, nie wiem, czy wiecie, ale Erich von Däniken zmarł parę dni temu. Dokładnie nie wiem, którego dnia, ale to musi być jakoś tak trzy cztery dni temu. I tydzień temu, jakoś tak tydzień temu miałam bardzo dziwny sen. E, sen był bardzo realny, bardzo krótki, ale, ale realny i w tym śnie pierw nie zwracałam na to uwagę, mówię, a jakiś tam sen, ale teraz jakoś przypomniało mi się, bo potem zobaczyłam jego, y, że zmarł i mówię tak, po, połączyłam kropki i mówię tak, sen po prostu wiele rzeczy przekazał. Y, Sen polegał na tym, że byłam zaproszona, żeby udzielić z nim wywiad i siedzieliśmy w jednym pokoju, wszystko było przygotowane, kamery i tak dalej, piękne studio i zaczęłam z nim rozmawiać i nagle on po prostu przestał, znaczy tak, zatrzymał się, powiedział, że potrzebuje czas, wyszedł i znikł. Um, I ktoś mi powiedział z tego zespołu, który nagrywał, że on nie żyje od trzech dni i jest piętro niżej u moich sąsiadów. No i ja tak się zdziwiłam, mówię tak, chyba jakiś żart, więc zeszłam na dół, szukałam go po, po sąsiadach i okazało się, że, że zmarł w łóżku i tam już był trzy dni, więc no taki obudziłam się i po prostu mówię tak, bardzo dziwny sen, bardzo realny i jakoś tak potem dowiedziałam się, że on nie żyje, więc nie wiem, w jakich okolicznościach zmarł, ale ten sen był bardzo taki, no, dziwny moim zdaniem.
Dobra, jakie, jakie rzeczy się ostatnio pojawiły? Yy, wiecie, że yy, za, za, zabrano albo, nie wiem, zabrano, takie tru- trudne pytanie. Yy, yy, z Wenezueli co się dzieje, że z- prezydent został schwytany z jego żoną i tak dalej. I tutaj takie dwie linie czasowe się mi pokazały. Jedna, że będzie lepiej i że będzie dużo, e, dużo dobrze, dobrych rzeczy się stanie, a druga, że będzie kontynuacja e, tego prezent pracy, więc to mamy, teraz jesteśmy w takiej, takiej linie czasowej, że co będzie dalej. Też mi pokazano, że amerykańskie w- wojska, które weszły do jego gabinetu, splądrowały i ukradły wiele ważnych dokumentów, które nikt nie miał dostępu i oni po prostu wszystko przewrócili do góry nogami, wszystko wzięli, całą papierkową robotę i em, nie wiem, co to oznacza. Oznacza, czy to jest do, coś dobrego, czy coś złego, bo to, co taką takie przesłanie też dostałam, że jakieś patenty, które jeszcze nie są odkryte, też tam były e, patenty i inne takie bardzo ważne rzeczy. E, Także zobaczymy, co będzie. E, Kolejna rzecz to jak już na, taki na, w cudzysłowie napad był na, na Wenezuelę, to następnym krokiem, który jest taki planowany przez Stany Zjednoczone, to jest atak na Kalifornię. I to będzie z zachodu, czyli będzie przez jakieś statki albo przez jakieś małe wyspy, które tam niedaleko są, nie wiem. I to będzie na, atak na tych e, przemytników narkotykowych czy coś takiego. Więc zobaczymy, czy to się sprawdzi, ale taki przekaz dostałam. E, I teraz tak, kolejny. Czemu, czemu, czemu Stany Zjednoczone są, y, chcą w posiadaniu mieć Grenlandię, bo to jest taki duży nacisk parę tygodni temu, słuchajcie, ja telewizji nie oglądam, więc tak nie wiem dokładnie, ale to, co słyszałam parę tam naście tygodni temu, że e, Stany Zjednoczone chcą kupić Grenlandię. Y, Tutaj, o, tutaj taki przekaz dostałam, to dlatego, że pod Grenlandią są tunele, które są bardzo, bardzo ważne. I one są skupione na południu i na północy. Na północy ich mniej jest, ale na zachodzie, na południu ich jest bardzo, bardzo dużo.
Druga też taka bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o Grenlandię, to jest, yy, dlatego że z Grenlandii jest bardzo, bardzo fajny dostęp do bieguna północnego, a tam jest dostęp do właśnie do obcych. Także moim zdaniem to może, może to jest prawda, jeżeli macie jakieś informacje na ten temat, napiszcie, sama jestem ciekawa, bo naprawdę to był bardzo intensywny obraz, który dostałam. Jeżeli macie więcej informacji na ten temat lub gdzieś to widzieliście, to napiszcie nawet źródło, sama jestem ciekawa. Ja nie mam czasu oglądać różnych tam filmów, ani nawet e, takie rolki czasami obejrzę, ale no sama jestem ciekawa. Dobra, e, kolejna rzecz, taka ostatnia, to e, jest taka teoria, że za naszą Ziemią, znaczy nasza Ziemia jest o wiele większa i y, wszystkie te kontynenty, jak jest na przykład oceany są, to za tymi oceanami jest wielki mur z lodu. I po drugiej stronie są inne cywilizacje, inne jakieś wyspy, kontynenty i tak dalej. Jest wiele filmików na ten temat i słuchajcie, dostałam wgląd um, w tych, co się dzieje za tym murem. Więc jeżeli dostanę więcej informacji, bo sama jestem ciekawa, czy takie, czy te teorie w ogóle są prawdziwe, ale <clears throat> zobaczyłam, za, za, że za tym murem in, są inne cywilizacje, te istoty są wyższe, bardzo przebudzone. My jesteśmy na bardzo, bardzo, bardzo niskim poziomie w porównaniu do nich. Oni są bardzo przebudzeni. To jakby jak my mieliśmy ten cały reset, co tam, co sto osiemdziesiąt czy tam sto, co sto, dwieście lat po, to oni nie mieli żadnego. I oni po prostu bardzo szybko się rozwinęli, są bardzo wysoki, wysocy, korzystają z telepatii, korzystają z jasnowidzenia i traktują na, nas jak tych innych, w cudzysłowie. Więc oni wiedzą o naszym istnieniu. To mnie w ogóle bardzo zdziwiło. E, wiedzą, czują nas, wiedzą, że ktoś tam coś robi, ale widzą nas jako innych, czyli jakbyśmy mi, my jako gatunek widzieli Neandertalczyków, coś takiego o niskim poziomie inteligencji, zero przebudzenia albo bardzo mały pro-, procent przebudzenia. Także no, taki wgląd dostałam, bardzo ciekawy. E, także to tak na krótko, na tyle informacji. E, jeszcze raz, kochani, bo wiem, że wiele maili dos-, dostałam, bardzo, bardzo Wam dziękuję.
I, i za- i po prostu odpowiadam. I jeszcze raz mówię, jeżeli ktoś na przykład wysyła jakieś filmy do obejrzenia i ja naprawdę nie mam czasu obejrzeć. E, wiem, że na przykład niektóre filmiki są po dwie i pół godziny, dwie godziny. Jak ja mam naprawdę tak pół godziny dla siebie, to jest naprawdę super, jak mi się udaje. E, więc tak, e, dwie rzeczy. Książki, tak na zakończenie, książki, które dostałam przekazem, znajdziecie linka w opisie do Amazona. Tam też można, to one są dostępne w języku polskim, w języku angielskim. E, Jeżeli ktoś chce bezpośrednio do, ode mnie kupić książkę, też może do mnie napisać. W opisie jest y, e-mail do mnie. Też zapraszam na sesję uzdrowienia. E, Też cena, cena czterysta siedemdziesiąt złotych i to jest praca z wyższym ja, tak powiem, z wyższym ja, która przekazuje mi informacje, ale całą pracę generalnie wykonuje wasza dusza. Ja tylko spisuję to, co jest ważne. Także jeżeli na przykład szukacie jakiegoś rozwiązania, szukacie nowych talentów, kierunków w życiu, to bardzo, bardzo Was zapraszam. Yy, Także yy, terminy są od połowy lutego, więc bardzo dużo osób do mnie napisało, więc troszeczkę musicie poczekać, niestety. E, także tak, to na tyle, kochani. Także życzę Wam wspaniałego weekendu, dużo, dużo słońca. Wiem, że już te, no, te wielkie mrozy nas zostawiły i tam, ale przynajmniej mamy troszeczkę słońca i ciepła, także korzystajmy z tego. Także życzę Wam dużo ciepła, dużo słońca, dużo miłości i wszystkiego najlepszego i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa.